Testujemy make-up z Action. Wszystkie te rzeczy wyglądają świetnie i są bardzo tanie, dlatego że większość kosztuje około 5 zł. Cześć kochani, witajcie, z tej strony wasza Dusia. Ostatnio byłam w Action i mówię, wow, ale pojawiło się dużo fajnych kosmetyków. Ja kilka lat temu robiłam test kosmetyków Action i bardzo mi się podobały, ale teraz widziałam, że pojawiło się dużo nowych produktów i chcę dzisiaj zrobić taki test, ale też chcę, żeby był bardziej surowy. Bo wiecie, nie chcę mówić, o, no okej, jak na kosmetyk za 5 zł. Nie. Chcę naprawdę sprawdzić, czy te kosmetyki nadają się do makijażu na co dzień. I co ja tu mam? Zestaw do makijażu brwi za 5 zł 95 groszy. Szalona cena. Baza za 6,49. Krople rozświetlające za 5 zł 65 groszy. Róż 4,49. Rozświetlacz 5 zł 95 groszy. Spray utrwalający, ten akurat kosztował 6,95. Taki świetny zestaw do makijażu ust w pięknym odcieniu za 17,49. Walizka z kosmetykami za 64 zł 90 groszy i rozświetlacz w perłach 4,49. Wzięłam takie kosmetyki, które najbardziej mnie zainteresowały. Nie brałam podkładu, dlatego że wolę użyć swojego podkładu, bo wtedy wiecie, jestem pewna, że baza produktów jest dobra i że to nie jest wina podkładu. Na początku rozpakujmy sobie ten kuferek, bo szczerze jestem go najbardziej ciekawa. Tu mają być podobno 24 produkty do makijażu i jak to nam, słuchajcie, kosztowało 64,90, to zaraz wam obliczę, za ile wychodzi jeden kosmetyk. Jeden kosmetyk wychodzi za 2 zł 70 groszy. No, ekstra cena, plus do tego, wiecie, mamy ten kuferek, który jest bardzo ładny. W ogóle, czy też zaczynacie tęsknić za Rose Gold? Ja zaczynam bardzo. Zresztą mam wrażenie, że dużo rzeczy teraz pojawia się w odcieniu Rose Gold, więc Rose Gold pewnie zaraz wróci i będzie go mnóstwo w sklepach. Dobra, rozpakowujemy. Co my tutaj mamy? Ej, zobaczcie, mamy taką bardzo fajną opaskę. Ja będę mogła ją sobie dzisiaj założyć, bo moje włosy dzisiaj zupełnie nie włosują. Tak mi się elektryzują. O, jak cute! Zobaczcie, jak cute! Podoba mi się to. Zostaję w tym. Koniec, to jest sprawa postanowiona. No, więc denerwowały mnie moje włosy, a teraz już ich nie widzę i mnie mniej denerwują. Idealnie. Mamy pierwsze pięterko i widzę, że mamy tutaj chyba jakieś lusterko. Tak, mamy takie różowe lusterko, małą taką puderniczkę, aplikatorek i pędzelek. Ten pędzelek jest straszny, ale aplikatorek się przyda. Tutaj mamy małe pomadki i one bardzo przypominają mi opakowaniem produkty Gizu. Ich odcienie też są bardzo ładne, chyba najbardziej podoba mi się ten. To ten odcień sobie na pewno sprawdzę. Tutaj mamy produkty do konturowania. Jakieś, wiecie, róże, rozświetlacze. Mają ładne odcienie, może też nam się przydadzą.
Paletki. A po drugiej stronie mamy trochę produktów do paznokci. Fajny pilniczek, bo nie jest taki mały. Zachowam go sobie, to na pewno. Separator i dwa lakiery w takim ładnym odcieniu. Tutaj mamy kredki do ust, szminki, pomadki i mamy nawet maskarę. Na pewno coś z tego zestawu przetestujemy, ale chciałabym się teraz skupić na bazie, ponieważ skończyła mi się moja ulubiona baza, czyli baza z Bobbi Brown i naprawdę jest mi bardzo przykro, dlatego że ta baza była świetna, ale powiem wam, że no nie podoba mi się opcja wydawania 300 zł na bazę, więc szukam innej i mam nadzieję, jak ta typowa tandeciara, że bazę za 200 zł zastąpi mi baza z Action za 6 zł. Mam taką nadzieję. Nie wiem, czy to się spełni, mam nadzieję, że to się spełni. Życzcie mi tego. Ktoś mi może próbować, że próbuje z gówna batu kręcić? Okej, nie oceniajcie, ja mam w tym roku zasadę, że oszczędzam. Pomyślałam, że na jedną połowę nałożymy tę bazę, a na drugą nałożymy te krople rozświetlające i zobaczymy, na której części będzie to wyglądało lepiej. Baza wygląda w ten sposób. W ogóle muszę przyznać, że opakowania tych kosmetyków właśnie z Action są bardzo ładne. Że wiecie, czasem te niektóre marki robią takie opakowania naprawdę tandetne, brzydkie, w takich niemodnych kolorach. Wiecie, takie rzeczy, które wyglądają, jakby wyprodukowano je 15 lat temu. A te rzeczy z Action wcale tak źle nie wyglądają. Właśnie wyglądają tak, że nie odstają od swoich droższych produktów. Przynajmniej jeżeli chodzi o wygląd, ale zaraz zobaczymy działanie. Na razie wygląda normalnie, wiecie, jak po każdej bazie. To jest taka baza w stylu kremu nawilżającego z takim lekkim poślizgiem, więc wydaje mi się, że podkład może na niej naprawdę dobrze wyglądać. A po drugiej stronie sprawdźmy te krople rozświetlające. Zaraz zobaczymy. O, ładne. Bardzo ładny odcień. Kocham to różowe coś na głowie. Naprawdę. Ta różowa opaska mnie uratowała, bo dzisiaj jestem tak wkurzona na moje włosy, że dosłownie nie mogłam się patrzeć. Taki bad hair day. A dzięki tej opasce po prostu mogę mieć je z tyłu, nie patrzeć na nie i jestem szczęśliwa. Bardzo ładny blask zostawiają te krople. Skóra się przepięknie błyszczy, ale też nie jest to taki sztuczny blask. Nie wyglądacie tak jak kula dyskotekowa od razu. Natomiast no, jest to blask widoczny, więc jak ktoś nie lubi drobinek, to lepiej uważać. Ale z daleka wygląda to tak, jakby po prostu z waszej skóry wychodziło takie światło. Z bliska, wiadomo, widać, że tam jakieś drobinki są. Mi to akurat nie przeszkadza. Ale bardzo podoba mi się odcień tych rozświetlających kropelek. No i dobra, czas przejść do podkładu, bo na razie to nic nie zobaczymy. Musimy sprawdzić, jak podkład będzie na tym wyglądał. Biorę mój ulubiony pędzel do rozkładania podkładu. To jest pędzel od Lady Gagi. I sprawdźmy, jak podkład nałoży się na tą pierwszą bazę. Na razie jest bardzo dobrze. Nie widzę, żeby coś się bardzo smużyło. Bardzo ładnie się rozprowadza. No nie no, jak odkryję, że baza z Action jest taka <laughs> dobra i nie muszę już kupować bazy z Bobbi Brown, to będzie naprawdę hit. Zabijcie mnie, powiedzcie mi, że kłamię, Możecie to powiedzieć, ale według mnie bardzo ładnie ten podkład wygląda na tej bazie. Wiecie, ja nakładam podkład Lady Gagi i ja ogólnie jestem z niego bardzo zadowolona, ale na tej bazie <laughs> z Action on wygląda też świetnie. W życiu nie powiedziała, że to jest baza z Action. No podkład rozłożył się pięknie. Przyklepię go jeszcze gąbeczką dla lepszego efektu, ale no nigdzie nie mam smug. Na nosie rozłożył się pięknie. No sami możecie zobaczyć. Poproszę tutaj o duże zbliżenie, jak wygląda ten podkład. No i on wygląda dobrze, prawda? Wiecie, nie chcę, żeby wyszło na to, że jest tani i dlatego chwalę, żeby wam się podlizać. No sami zobaczcie, no on wygląda dobrze. Okej, dobra, a teraz zobaczmy tę drugą stronę. Tam, gdzie mamy kropelki. Też to bardzo dobrze wygląda. Czy widzę jakiś większy blask tam, gdzie są kropelki? No może jest większy blask. Tak, nie jest dużo większy, no bo jednak nie oszukujmy się, większość z tego zostanie przykryte przez podkład, ale coś tam się błyszczy, coś tam się błyszczy. Wracam do pędzelka, bo ja go bardziej lubię. Ja naprawdę jestem uzależniona od tego pędzla Lady Gagi. Po prostu wszystko, jak nakłada się tym pędzlem, wygląda lepiej. Chyba powiem wam, podoba mi się bardziej ten efekt po tej zwykłej bazie, tej bazie nawilżającej, niż po kropelkach, bo tutaj i tak skóra się tak zdrowo błyszczy, wydaje się być taka nawilżona, a tu już mam wrażenie, że jest tak za dużo. Ale same te kropelki, no, wyglądają bardzo dobrze i świetnie się ten podkład nakłada. Dobra, słuchajcie, mam werdykt. Po obu stronach ten podkład wygląda dobrze, ale według mnie znacznie lepiej wygląda po tej stronie, gdzie była zwykła baza nawilżająca. Te kropelki są fajne, ale według mnie ten blask wcale nie jest taki duży. Jest tak naprawdę taki sam jak po bazie nawilżającej. No bo te drobinki rozświetlające po prostu i tak zostaną przykryte przez podkład. Więc jakbym miała wybierać, to wybrałabym właśnie tą bazę i szczerze, na niej podkład wygląda naprawdę pięknie. Nie kupiłam tam żadnego bronzera w płynie, mam swój bronzer z Rare, więc go nałożę i już do Was wracam. Ok, przejdźmy teraz do tego zestawu do brwi za śmieszną cenę 5,95. Ciekawe, co my tutaj mamy w tym zestawie. Mamy pędzelek i szczoteczkę, tutaj też bardzo ładny kolor. Jest, dorwałam się, ale to fajnie wygląda. Zobaczcie, tutaj co mamy. Aha, tutaj mamy cień. Ja mam to w odcieniu medium brown, a tutaj pewnie będziemy mieli pastę, w sensie, że pomadę. Tak, mamy pomadę. Użyję sobie właśnie tej pomady i zrobimy to właśnie tym dołączonym pędzelkiem, bo jest fajny, nie za gruby, nie za cienki, idealnie. Pierwsze nałożenie i wydaje mi się, że wygląda to naprawdę dobrze. Odcień jest ładny, jest bardzo napigmentowana. Nie ma takiego problemu, że jeździcie i w ogóle nic się na brwi nie pojawia. Moją ulubioną pomadą jest pomada z Anastazji Beverly Hills i powiem wam, że no ta, jak nakładam, no Nie odbiega zbytnio od tamtej. Czy wy to widzicie? No ta brew bardzo dobrze wygląda. Nakładając tą pomadę nie czułam, że nakładam coś gorszego niż te pomady, które mam na przykład od Anastazji Beverly Hills. No ta wygląda naprawdę super. No i wiecie, też kosztuje 6 zł cały ten zestaw. Przelećmy sobie jeszcze trochę tym cieniem, ale to tak tylko odrobinkę, odrobinkę, żeby dodać troszeczkę więcej odcienia. Nie za bardzo lubię nakładać cienie do brwi, dlatego że one często dają taki matowy efekt, a ja wolę taki błyszczący właśnie efekt pomady. No ale jak właśnie doda się tego cienia, to jest jeszcze ciemniej i ta brew jest jeszcze bardziej głęboka. Czy to wygląda źle? No nie wygląda to źle, to wygląda bardzo dobrze. Biorę się za drugą, ale z tego efektu jestem naprawdę bardzo zadowolona. Sami widzicie, ta brew wygląda naprawdę ładnie. No muszę wam powiedzieć, że to jest hit i dziwię się, że to nie jest jakiś viral w social mediach, bo tworzy tak piękny efekt na brwiach, że ja już wam mówię, że ten produkt zostaje u mnie na stałe. No ta brew wyszła tak pięknie, ta mi trochę wyszła koślawo, ale już to będę poprawiała. Natomiast słuchajcie, taki piękny efekt na brwiach za 6 zł. No nie da się już taniej dostać kosmetyków do makijażu, nie da się. I pamiętajcie, że ja w tym filmie mam naprawdę cel oceniania surowo tych produktów. Nie chcę tylko powiedzieć, o, że wiecie, że fajne. Nie. Ja chcę zobaczyć, czy w Action są naprawdę perełki, po które warto biec. Dobra, i przechodzimy do produktu, który naprawdę mnie ciekawi, czyli ten róż, bo jego odcień jest tak intensywny i jestem ciekawa, czy będzie tak samo intensywny na policzkach. To jest do policzków, ust i do oczu. Raczej chyba bym nie chciała używać tego na oczy. A, ojej, zobaczcie! To wygląda dosłownie jak te wszystkie sticky, na przykład z Rare Beauty. No odcień jest bardzo ładny. Śliczny jest ten odcień. Ile to nas kosztowało? 4,49. Nie no, te ceny w Action są szalone. Dobra, sprawdźmy. Na początku nałożę na pędzelek, trochę wytrę, bo nie wiem, czego się spodziewać. I nałóżmy sobie. No dobra, chyba mogę nałożyć więcej, bo nie zostawiło to tyle odcienia. Ale teraz już bardzo ładnie widać. Ślicznie to wygląda. Naprawdę ślicznie. Bardzo pięknie wtapia się w skórę. Dosłownie konsystencja i jakość tych produktów jest niesamowita. Nawet wiecie, ich opakowania. Ja wiem, że to jest wszystko pozrzynane z opakowań. To wygląda identycznie jak Fenty Beauty, nie? To wygląda jak Anastasia Beverly Hills, ja wiem. No to przecież wygląda identycznie jak Charlotte, ale słuchajcie, to kosztuje po 5 zł. I ja jakbym była nastolatką i miała dostęp do tego typu kosmetyków z taką jakością, to ja bym chyba umarła. On się wprasowuje i wtapia w skórę jak marzenie. Zobaczcie, poprosimy tutaj o przybliżenie. No on po prostu przecież wchodzi w skórę. To nie wygląda jak coś, co my nałożyliśmy, to wygląda jak nasza skóra. Jest piękny. Odcień jest przepiękny i jakość jest piękna. Słuchajcie, za piątaka to jest jakość jak za stówę. On By w Sephorze kosztował 100, 150. Piękny jest ten odcień, naprawdę przecudowny. Na razie nie trafiłam na żaden produkt, który bym powiedziała, że jest nawet średni. One wszystkie mają jakość wow, dosłownie wow. Ja was nie oszukuję, naprawdę to nie jest tak, że wiecie, się podlizuje, to jest jakość jak kosmetyków za stówę. No one się blendują świetnie, zresztą sami widzicie, jak moja skóra wygląda, prawda? Tutaj u mnie mam dosyć dobre oświetlenie i widać każdy por i widać, jak one pięknie rozprowadzają się po skórze. Mój Boże, Action! Dobra, no to przejdźmy sobie do tego rozświetlacza. No on wygląda identycznie jak rozświetlacz Charlotte, którego ja tak bardzo nie lubię. Nie jest to jakiś tam mój ulubiony rozświetlacz. A zobaczmy, jak się sprawdzi ten. No on jest identyczny, zobaczcie, nawet ma taki puszek. Ale to jest też zastanawiające, no nie? Jak Action potrafi dosłownie zerżnąć. No ale dobra, oceniamy jakość. Tak więc, gdzie tu się go... Okej, dobra, wyciskaj się, zaraz zobaczymy. O, idzie, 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 idzie. I jak wygląda? Bardzo ładnie. Widzę, że to jest taki bardziej chyba rose gold odcień, ale podoba mi się. Mówiłam wam, że rose gold zaczyna do mnie przemawiać. I sprawdźmy, jak on będzie wyglądał. Co sądzicie? Jak to wygląda w kamerze? Już patrzę. No, piękny ma ten efekt. Taki bardzo mokry, delikatny po pierwszym nałożeniu, a spróbujmy troszeczkę mocniej. No ja bym nie czuła różnicy między nim a Charlotte. Przepraszam wszystkich fanów Charlotte, no ale mówię tutaj prawdę. Wygląda to pięknie. Wygląda to przepięknie. No te kosmetyki mają cudowną jakość. Nie okej, nie że no tam wiecie, jak za 5 zł to już byle co by było dobre. Nie, to jest ekstra jakość, to jest naprawdę jakość wow. Sami widzicie, jak to wygląda. Poproszę tutaj jakieś takie duże przybliżenie, żeby było widać dosłownie moje pory. No zobaczcie, jak pięknie to się rozkłada. Powiem wam, że tego rozświetlacza chce się nakładać więcej i więcej i więcej, bo on jest tak przepiękny. Macie go ochotę nakładać wszędzie. To jest przepiękny produkt. Kupiłam jeszcze coś takiego, ale nie mam pojęcia, co to jest i jak się sprawdzi. To mają być jakieś perełki rozświetlające, ale one są chyba w jakimś żelu. Spójrzcie, pięknie to wygląda, ale co to ma być? Wow, te perełki wystają. Aha, ja myślałam, że to w ogóle będzie takie mokre, a to jest, słuchajcie, taki sucho-żelowy produkt. Bardzo ciekawe. Także te perełki macie takie suche, a dalej jest taki żel. Spróbujmy nałożyć, zobaczymy, czy wzmocni to trochę efekt rozświetlacza. Nałóżmy odrobinę. Bardzo ciekawy produkt. To chyba nawet Action znikąd nie zerżnęło. Taki spoko dodatek, żeby sobie właśnie dodać trochę tego blasku, albo po prostu jako sam rozświetlacz, bo on sam sobie jest też bardzo intensywny. Wiecie co, jestem zachwycona <laughs> Action. Znaczy to pewnie zerżnęli od tych, wiecie, perełek Guerlain, no nie? Tu poprosimy o zdjęcie perełek Guerlain, coś właśnie w tym stylu. Ale to nie jest, wiecie, takie ostre, ostre zerżnięcie jak tutaj, że dosłownie, no to ten produkt wygląda identycznie. Bo produkty typu perełki to już tam wiele marek robiło.
Pięknie! Skóra jest tak pięknie błyszcząca dzięki tym produktom. Chyba nic nam nie zostało już mokrego, więc mogę teraz nałożyć puder i sprawdzimy sobie pozostałe produkty, tym razem suche. I musimy sobie sprawdzić pozostałe produkty, bo ten zestaw do ust mnie bardzo ciekawi, szczególnie przez jego odcień, no bo odcień jest przepiękny. Myślę, że warto byłoby dodać troszeczkę brązu, więc użyję tego bronzera z tego całego zestawu. Niestety to jest taki bardzo, bardzo malusieńki bronzer, zobaczcie. Tu się naprawdę ledwo zmieści pędzel i mam nadzieję, że odcień też będzie wyglądał dobrze, bo w opakowaniu wygląda trochę pomarańczowo. Nałożę go tylko odrobinkę, bo chcę lekko ocieplić tę twarz. Tyci, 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 zobaczymy, czy on coś da. Nie, ładnie wygląda. I nie widzę, żeby mi zrobił jakąś chociaż najmniejszą plamę. Jeszcze go trochę tutaj nałożę, na kości policzkowe. I zobaczymy jeszcze ten rozświetlacz. On jest dość złotawy, więc tutaj już będę miała miszmasz odcieni, ale no on jest mocny. W tym, słuchajcie, bardzo widać drobinki. Chyba wolę efekt tego rozświetlacza od tego tutaj, bo on dawał taki efekt po prostu blasku wychodzącego ze skóry. Tak samo te perełki. Ten z tego dużego zestawu, no jest taki średni. Użyję sobie pomadki, bo zaraz będziemy nakładali ten cały zestaw do ust, a moje usta są tak suche, że chcę je nawilżyć. Bardzo ładnie pachnie ta pomadka i ma też lekki taki odcień w sobie, że te usta są lekko bardziej takie podkręcone. Powiem wam, że nie czuję się na robienie dzisiaj jakiegoś wielkiego makijażu oczu, więc wezmę po prostu te małe cienie z zestawu i tylko za ich pomocą lekko wyrównam kolor powieki za pomocą beżowego cienia i zrobię sobie kreskę, bo ja wolę sobie jednak robić kreskę cieniem niż eyelinerem. Wiecie, mniejsza szansa na błąd. A jak się zrobi błąd, to łatwiej go zatuszować. Te cienie... Powiem wam, że jak patrzę na te kosmetyki, to chyba bardziej mi się sprawdzają te pojedyncze kosmetyki z Action niż te kosmetyki kupowane właśnie w tym zestawie, no nie? Te cienie z tego zestawu no nie mają jakoś super fajnej tej pigmentacji, ale to też nie szkodzi. Odkryliśmy tyle fantastycznych kosmetyków, że to naprawdę nie jest problem. Jakieś te kreski sobie narysowałam. Powiem wam, że akurat nie jestem do końca fanką tych paletek. Trochę się trzeba namęczyć, żeby nałożyć ten produkt, ale teraz sprawdzamy ten zestaw do ust. W ogóle też są tutaj inne kosmetyki, bo mamy tutaj też na przykład płynny rozświetlacz. Na początku zobaczmy, czym jest ten płynny rozświetlacz. A, no to jest praktycznie takie samo jak tamto było. Tylko to pewnie do użycia w okolicy ust, tak? Czy po prostu tak to dołożyli? Chyba po prostu. No ale ładny jest, bardzo ładny. A, bo to jest Lip and Cheek Makeup. Ale zajmijmy się tymi produktami do ust, bo ich odcienie piękne. I sprawdźmy tę kredkę. Oj, ostrawa jest, poczekajcie, trochę sobie ją stępię, bo była tak zaostrzona, że nic nawet nie rysowało. Dobra, mamy już jakiś odcień. Jeszcze nie wiem, I jak to będzie wyglądało. Ale serio, trzymam kciuki. Nie jest tak bardzo napigmentowana niestety, jakbym chciała. Trzeba jednak wielokrotnie jeździć po tych ustach, żeby mieć jakiś odcień. Dość mocno przyciskać, bo serio inaczej jest zbyt delikatna, żeby coś było widać. Ale szkoda. No dość słaba jest ta kredka. Gdzie no, w sensie coś tam jest widoczne, to nie jest tak, że nic, ale naprawdę jest mnóstwo pracy, a efekt jest mierny. I usta trochę wyglądają tak, jakby się miało uczulenie. Że wiecie, że one nie są do końca pokryte tym odcieniem i wygląda się po prostu, jakby one tak napuchły, ale tak w złym tego słowa znaczeniu. Nie są takie, wiecie, że juicy, tylko są takie, jakbyście mieli uczulenie na coś, co zjedliście. Sprawdźmy teraz tę szminkę. No ona ma piękny odcień. Szminka jest git, ale ta konturówka psuje wszystko. I zobaczmy jeszcze pomadkę. Nałóżę ją sobie jeszcze odrobinę, żeby wzmocnić efekt. Nie no, tak to szminka i ta pomadka super. Tylko ta kredka, wiecie, była taka. Postaram się to wyczyścić korektorem, bo to naprawdę, szczególnie tutaj na górze, wygląda tak, jakby mnie po prostu coś ugryzło i jakby mi spuchła warga. Niestety nie podoba mi się tak ten zestaw do ust, jak myślałam, że mi się będzie podobać, ale jest jeden produkt tutaj, który jest super i to jest właśnie ta pomadka, bo ona daje tak piękny efekt. No dosłownie usta są tak cudownie nawilżone. No dosłownie usta są tak pięknie soczyste. Wyglądacie, jakbyście, wiecie, dopiero co wyszli z jakiegoś zabiegu powiększania ust, czy z jakiegoś zabiegu nawilżającego na usta, bo te usta są aż wypchane, tak są, wiecie, napompowane, takie lśniące. Ten produkt z tego całego zestawu jest najlepszy. Oczywiście nie wiem jak rozświetlacz, no ale ta pomadka jest piękna. I sprawdźmy sobie teraz maskarę. I tutaj powiem wam, że się boję, bo często te tańsze maskary no nie są najlepsze. Tutaj widzimy taką klasyczną końcówkę. Lubię takie końcówki, ale boję się tych tańszych maskar, takich, wiecie, dołączanych do takich tanich zestawów, bo często już miałam takie sytuacje, że po prostu one robiły taką pandę i tak się odbijały, że to wyglądało tragicznie. I wiecie, cały makijaż był zrujnowany przez taką maskarę, więc mam nadzieję, że ta mi całego makijażu nie zrujnuje. W sumie całkiem mocny efekt jak na taką maskarę z tańszego zestawu, bo zazwyczaj one właśnie nie robią nic prócz zostawiania gigantycznych plam jak panda. A tutaj wiecie, coś się na tych rzęsach rzeczywiście zadziało. Choć trochę też te rzęsy skleja. Czy jest to najlepsza maskara? Raczej nie. Czy myślę, że będę ją wam polecać? Raczej nie. Ale teraz chociaż walczymy o to, żeby ona nie zrujnowała makijażu. Okej, tusz nałożony. Wyglądają te rzęsy dobrze, ale jak mówiłam, robimy surowy test. I czy powiedziałabym, że warto teraz kupić cały ten zestaw dla tego tuszu? Nie. Sprawdzimy jeszcze jeden kosmetyk, czyli ten spray utrwalający. Już na koniec makijażu nałożę sobie tylko puder wykańczający. I co? Psikniemy chyba na jedną połowę, no nie? Powiem wam, że w sumie jak tak patrzę, obie wyglądają dobrze, więc psiknijmy na tą, gdzie były rozświetlające kropelki.
Bo mam wrażenie, że ta strona będzie miała łatwiej się utrzymać. Ta, która miała więcej właśnie błysku przez te rozświetlające kropelki, może mieć trudniej. No i dobra, spotykamy się za kilka godzin, żeby zobaczyć, jak te kosmetyki wyglądają. Hej kochani, jest już po godzinie 20 i przyszłam do Was na podsumowanie, bo musimy sobie kilka rzeczy mocno podsumować. Po pierwsze, ust nie ma. Usta po prostu spłynęły. Niestety miałam duże nadzieje co do tego zestawu do ust. No nie, nie polecam Wam go. Jak mówiłam, robimy dzisiaj ostry test. Tak samo jeżeli chodzi o rzeczy z tego kuferka. Ten kuferek jest fajny, bo wiecie, robi wrażenie, ale nie mogę powiedzieć, że czegokolwiek bym z niego używała. Wiadomo, przetestowałam niewiele z tych produktów. One nie były złe, one były po prostu mech. A jak mówię, dzisiaj jest ostry test. Natomiast znalazłam kilka perełek, które na pewno będę używała na co dzień. Po pierwsze, ta baza jest świetna. Podkład rozprowadzał się na niej cudownie. Słuchajcie, to jest baza za kilka złotych. Wygląda ślicznie, skóra była bardzo na niej nawilżona i pięknie rozłożył się podkład. Tak więc dla mnie ta baza to hit i teraz będę jej na co dzień używać. I wiem, że to brzmi śmiesznie, jak to powiem. Ona jest dla mnie jakby, może nie zamiennikiem tej z Bobbi Brown, ale po prostu podkład wygląda mi na niej tak samo jak na tej z Bobbi Brown, czyli jak na razie jestem zadowolona. Pewnie chciałabym znaleźć coś z lepszym składem, ale jak na teraz jest git. Tak samo te produkty do brwi, no ten cień i ta pomada są świetne. Brwi wyglądają świetnie, jest kilka odcieni, ten mój odcień medium brown też jest cudowny. Tak samo róż, nadal go widać, rozłożył się pięknie na policzku i też mimo wielu godzin on jest nadal widoczny. Już nie tak bardzo, mam wrażenie, że troszeczkę zbladł, ale ja go też nie nałożyłam bardzo dużo, natomiast nadal jak na siebie patrzę, on jest widoczny. No i jego odcień jest piękny. No i także te dwa produkty rozświetlające. No ten rozświetlacz w stylu Charlotte Tilbury, no on jest genialny. Obiecuję Wam, że gdybym miała zamknąć oczy i nie wiedzieć, że to jest rozświetlacz z Action, tylko ktoś by mi powiedział, że to jest rozświetlacz Charlotte Tilbury i ja bym uwierzyła, bo on jest tak dobry, tak pięknie się nakłada. Dla mnie to jest naprawdę hit produkt. I także te kuleczki, jakie znajdziecie w Action, to jest fenomenalny produkt, naprawdę. To jest coś wyjątkowego, bo to jest taki produkt, który jest żelowo-pudrowy. On naprawdę zachowuje się jak dużo droższy produkt. Nawet jego konsystencja jest taka bardzo ciekawa i przede wszystkim daje piękny blask i to nie jest blask drobinek, tylko to jest taki po prostu blask, jak nie wiem, jakby coś wam świeciło się, wiecie, z wnętrza skóry. To jest taka tafla. No jest przepiękny i właśnie nadaje się, żeby go, o, wszędzie nałożyć. No zobaczcie, jaki to jest blask. Jak go nawalicie dużo, to to jest naprawdę ogromnie błyszczący produkt i dosłownie możecie go użyć wszędzie i on wygląda świetnie. Bardzo mi się ten produkt podoba. Co do tych kropelek, też są bardzo dobre, Po prostu trochę gorzej nakładało mi się na nie podkład i troszeczkę gorzej podkład się na nich utrzymał. Mimo właśnie tego sprayu jednak utrwalającego, którym psiknęłam. Nie czuję się po prostu ok, polecając je Wam. Dla mnie z tego testu te cztery produkty to jest hit i je Wam bardzo polecam. A i co ciekawe, nie zrobiła mi się panda od tego tuszu, a robi mi się czasem od znacznie droższych tuszów, więc no wow. Jednym słowem, Action ma naprawdę dobre kosmetyki za grosze. To są chyba najtańsze i najfajniejsze kosmetyki, jakie miałam. Mają fajne opakowania, fajne formuły, a te cztery produkty to dla mnie hity, których teraz będę używała na co dzień i je Wam z czystym sumieniem polecam. No zobaczcie blask tych perełek. No to jest piękny blask za kilka złotych, dosłownie kilka złotych. Albo tutaj jak to się <laughs> błyszczy, no wow! I ich formuła, ach, coś cudownego. Dobra, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i coś fajnego dla siebie znaleźliście. A ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa, pa! Buziaczki!